No ale to go musisz kliknąć, żeby to było. Co my tu mamy? NATO, NATO, Max Armata i NATO. Ej kurwa, NATO zajebiście wygląda. No dobra, no grej, grej coś tam, co tam chcesz. Ja se, ino czekaj. Ta ja chyba w ogóle na YouTubie streama z, odpalił zamiast na Twitchu, ale chuj z tym. Czekaj. Muszę się to włączyć i zobaczyć, wiesz? Strzelam, że Monika rozładowała mi laptopa, tak, wyładowała mi. Musisz chwila poczekać, sekundę, dwie. O, ale będę napierdalał, chłopie, jeszcze jak ty będziesz grał, to tam pewnie do tego czasu też będę grał. Gdzieś tak około dwudziestej pewnie pójdę z psami, to se chwila pauzę zrobimy. Ale ty zazwyczaj, kurwa, śpisz już o tej godzinie. No kurwa, i co z tego? Co to jest za problem? Się kurwa naucz. W G T A kurwa będziemy razem grali. Jezus, jak mnie teraz jest zajebiście słychać, chłopie. Nie wiem, co się stało. Oni aktualizują, kurwa, te sterowniki jak pojebani te. Bo teraz wiesz o tym, że możesz mieć na jednym padzie trzy urządzenia, nie? Czy tam do trzech urządzeń nawet. Wiesz o tym? No możesz jednym padem nagle możesz działać na przykład na komputerze, na telefonie i mieć playa podłączonego pod to. Bo zawsze było, że musisz skalibrować na nowo, nie? No, a teraz już nie musisz. Teraz włączasz, jest skalibrowany raz i on ma już swoja pamięć. Już czekaj. Niech se zobaczy ten. Jest zmiana biegów. Niech on się to weźmie na spokojnie. Zawsze jak ktoś jest za szybki, to zawsze mu godą weź się to na spokojnie. No. I mo czytać. Ja te, ja mam na YouTubie, mam tego. Halo, raz, dwa, trzy. Mam na YouTubie ten, chcesz? Rzesza się nazywam na YouTubie. Możesz wpaść mi na tego i napisać coś i dać łapkę w górę. Możesz odpalić w tle i będzie chłopie. A słychać cię w ogóle na, na streamie? Co możesz zobaczyć przy okazji? Możesz pozdrowić kurwa wszystkich. No jest włączony, no Rzesza. Jestem teraz na nim, patrzę. No. No nie wiem, zapytaj się. To pewnie będzie fest opóźnienie, nie? O, czyli są, są, są siebie, będa, są do siebie będę gadał. Fajnie, ty jest przyjebany, kurwa. I nie będzie, że ciebie wyzywą.
Dobra, odpalę jakiś tryb, kurwa, bo już chcę grać. Chcę to zobaczyć, jak to leci. Tak to lata, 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 lata. Co? Nie wzgórza, kurwa. Podstawowy tryb Battlefielda, czyli podbój, a nie król wzgórza, hopie. Co ty mi tu? Albo przełamania, albo dominacja, no hopie. Co ty tu próbujesz, próbujesz tu z siebie zrobić jakiegoś e, znawcę Battlefielda, stary? Ty robiłeś Gugu Gaga, jak ja już grałem w Battlefielda. No. Pomachaj. Czyli co, na początku będziemy sobie robić wsparcie, ale wsparcie bym chciał szybkie, czyli weźmiemy sobie pipidówkę, potem tą pipidówkę sobie zmienimy, czyli na bliski dystans. O, chyba rozpoczęło nam grę? Nie, jeszcze nie. Granaty dymnego nie chcemy, chcemy odłamkowy. Rozstawiona... O, gra jest, dobra. Mamy grę. Jak będzie fest się dobrze grało, to się przerzucę na, na monitor. Pomiń odprawę. Co to jest? Kontroli w, w liczby celów. Kurwa, jak to wygląda, ty! Tylko ja coś mam chyba z kontrastem. Ja, chłopie, jestem murzynem, nie? Jest fest jakiś czarny. Wow, co to jest? Aha, on sam łaził. Dobra, ja już se zmieniam, widzę, że muszę mieć yy, grafika, jasność. Przynajmniej na osiemdziesiąt. Pole widzenia już mam ustawione na sto dwadzieścia. A, bo ja ustawiłem, widzę. Fajne, tu są bomby. Nie wiem, czy to sły-, to słychać chyba na live? Nie wiem, chyba tak. Jakby było za głośno, piszcie na czacie, że za głośno. Dobra, mamy wślizgi. Na razie widzę na padzie nawet się fajnie steruje, ale mam jakieś tam ustawienia podpada, więc potem też najwyżej to sprawdzimy. Gdzie Stachu jest? Stachu, gdzie ty jesteś? Where are you?
Objective Foxtrot has been secured.
O kurwa, granatem rzuciłem. O! To nie był granat. What the fuck, dymny. Dobra, biegniemy na ten cel. Muszę zobaczyć, jak tu pada się robi. Kurwa, gdzie my tu? F jest nasze, dobra. O, Stachu, widzę cię. Jak co jest medyk, więc... Jeb, tam jakaś bomba leci. Leci, leci coś nasze. Dawaj, dawaj, idziemy, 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 Stachu. Stachu, dawaj. Stachu, come on. Come on.
Nie ma, jesteśmy na wojnie, chłopie, nie ma kobiet na wojnie. Na wojnie giną niewinni. Ale chłopie, tu fajnie biegłeś długo, nie? Są, są my, są my, są my. Chodź, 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 chodź. Chodź lewą, lewą stroną, dawaj. Mam ten. Smoka rzucam. O Jezus. Chyba mam zbyt wielkie czucie na tym. Yy, na mnie, na mnie jest gościu. Na mnie jest gościu. Ty zabity. Ja się muszę zmienić pozycja. Oj, umarłem niestety. Dobra, respię się w czołgu. O kurwa, dostałem już od razu. Help me! Help me! O, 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 bierze mnie ktoś, ktoś mnie bierze! O kurwa, ciąg, on chłopie mnie ciągnie za szmaty. Spierdalamy, spierdalamy stąd. Shit. Jak to kurwa? Jak tu? A, tu jest, dobra, mam, mam torbę chłopie na ten, dobra. Nie, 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 ja biegnę tu. Za tobą, Stachu. Jestem na twoich plecach. Jesteś mięsem armatnim, daj. Oj, snajper! Snajper był, snajper był, okno. Snajper okno. Sprawdzam, jak się strzela. O, ktoś tu napierdala. Rzucam torbę, rzucam torbę. Lecz się, lecz się tam, leczcie się, leczcie się. Moje chłopaki nie umierają. Dobrze jest, dawać. Przejmujemy cel, mam go. Dobra, mamy go. Ja mam coś z tym. Reanim... O kurwa, reanimacja jest na kwadracie, dobra. Będą skakać, będą stąd skakać. Dobra, tak jest nóż, będę wiedział. Macie torbę, chłopaki. Moje chłopaki nie umierają. Dobra, podnieśli się na smokach. Tutaj git. Kurwa, torba, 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 torba. Chłopie, walą tam z góry, tam z góry walą, nie? Z góry napierdalają też. Tu jest, kurwiusz. Tu chłop po chacie gdzieś biega, w kiblu siedzi, kurwa, gdzie on jest? Co jest, kurwa? Tu chłop był. Chłopie, ale słychać tą śmierć, kurwa, nie? Słychać. Uuu! O, coś jebło. No, bo ja na razie biegam. Ja na razie biegam i nie wiem gdzie dokładnie, nie wam powiem szczerze.
Użyj. Rozpierdalam helikopter, kurwa. Myślałem, że rozpierdolę. A przegrzał się mi. O kurwa. Tu z bloku u góry. Chłopie, ja tam całą chatę im tam demoluję. <laughs> O kurwa, dobre to było. Kurwa, tam są chłopy. Ja pierdolę, stary. Co tu się odpierdala? Nie mogę nikogo zabić. Pomiń. Przejebane. Dobra, zmieniam na razie broń. Dostosuj. Bo nie idzie mi w ogóle tym, może tym będzie lepiej, ale w ogóle nawet nie strzeliłem ani razu, więc to też jest może... Kaś ty jest, Stachu? Ty, bo oni nas tak trochę kurwa ruchają, widzę na te cele. Co tu się dzieje? O kurwa. Ty, plecy nam robią. Kurwa, trochę mi się jakby oprawa graficzna nie podoba, bo... Biorę auto, Stachu. Jak umrzesz, resp się umie w aucie. Idziemy ich rozjechać, te kurwy. Umieraj. Umieraj, chłopie. Umieraj, kurwa. Godą ci umieraj i chłopie resp się na moim tym. To dowej. Umrzyj, kurwa. Dowej. Jademy na cel, chłopie. Dowej. Strzelają we mnie. Dowej, chłopie, i strzelaj. Bo mają, że jest kurwa fest cel, nie? Przejmujemy E. Dowej. Snajper tam, ja nie stoję, ja nie stoję w miejscu, bo snajper cię wcale widzę. Dobra, nie przegrzej. Jademy, jademy dalej, dawaj, do góry, do góry, tędy. To możesz dostać fest jakiś salwa. O kurwa. <laughs> O kurwa. O kurwa. Fajno, on hopie, ino siekierką zrobił. Drut. Dobra, jestem.
Good stuff. Keep it up.
Kurwa, długo się przejmuje taki cel. Nie no, chyba muszę ekran podpiąć, wiesz? Kurwa, ale te rakiety tu latają, że czuć, czuć, że rakieta jest, nie? O, zabiło mnie zaś. Kurwa, jebany czołg. Nie no, jest inny feeling strzelania, zajebiście jest chuj. Ale chyba niestety będzie trzeba komputer. O, jak ja kurwa nie zabiłem. Kogo? Ja zabiłem niby. Jedna osoba. Tabela? Tak jak zawsze. No. Kurwa. No na opcjach, nie? Przytrzymujesz opcję. Kurwa, fest nas jebią. Tam jest snajper sam. Ja pierdolę. Wyjebało. Dobra, uważa do strefy. Smoka rzuciłem, zależy mu. Kurwa, no ja nie umiem strzelać do ludzi te. Nie wiem, o co łazi, ale... A, dobra, Johnny Wick mnie zajebał. To już wiem czemu. Johnny Wick mnie zajebał, no. Nie no, przepierdalamy tą wojnę, stary. I to tak kurwa jak dziwki, nie?
No ja muszę, muszę nauczyć się na nowo strzelać chyba. Gdzie, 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 gdzie? Kurwa mać! Na chuj, kurwa, padasz! Jezus, jak mnie wkurwia, jak do kogoś biegnę i ktoś umiera i potem się od razu nie respi. Nie no, siara w chuj, nie stary, ja nawet nie umiem dwóch osób zabić. Czyli coś czuję, że na nowo będę musiał się... O kurwa. Kurwa, co tu się dzieje? Chyba przegrywamy to w chuj. O kurwa, czołg! Aaaa! Aaaa! Zabił mnie, kurwa! Szary wilk do nas dołącza, o. To jest ziomek ode mnie. No co, my się będziemy kitrać, kurwa, teraz na miejscówkach. Pojebało to moją drużynę. Kurwa. Tam w ogóle na samej górze chłopie snajper siedzi, nie? Ja, ja widzę. Chłopie, oni we mnie granatami napierdalają, pedały zajebane. I no ruch, kurwy. A bo dobra, bo oni na meczu są dzisiaj, kurwa, nie mogą przed oknami mi zabolewać. Ja ich naznaczam na mapie, kurwa. Strzelają, chłopie, jakimiś pancernymi we mnie te.
Attention! Hostiles have seized Delta.
Chłopie, oni są w górach, nie? Ja ich, na nich patrzę, oni się, chłopie, świecą jak psu jajca, kurwa, w weekend. Szkoda, że ja mam, chłopie, wieżyczka na samoloty, a tak naprawdę to chuja robi, a nie? Ja strzelam im po dwadzieścia H P.
Fest szybko się grzeje ta wieżyczka, ja nawet nie jest w stanie zajebać jednej osoby. Muszę sobie lepsze kolory zrobić, bo ja tu chłopie nie widzę swoich. Ja strzelam do wrogów, nie? Raczej do kurwa swoich. Pa, rozjebał całą wieżę te. Zabiłem jednego zaś. Co to jest kurwa wojna o kałka? Hałka, chłopie. Kurwa. Czemu tak lagują tutaj? Rozjebałem helikopter. Jebać. Uuu. Kurwa, fajne te wjazdy żaboli są, kurwa. Ja jebę. Owej ich. Kurwa, hopie, we mnie trzech snajperów napierdala. Rozjebali mi, rozjebali mi, rozjebali mnie. Ha! Ha! Dobra, nie żyję. Kurwa, hopie, o cztery osoby zabił. Tu jest hop. Może na początku dało nam takich silnych, żeby zobaczyć nasze te K D. Ja pierdolę. Ja chłopie w noc nadupiałem snajperynia, nie? Porażka. Ale muza dojebana, nie? Pum, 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 pum. Chłopie, tu ja po dwadzieścia trzy tysiące drużyny mieliśmy ledwo tysiąc. O, rekord. <laughs> Rekord pięć. Ranga drugi szeregowy. Ładnie. Nie można dołączyć do gry. Ua. Wyjebało nas z teamu? Okej, to wyjdź, wyjdź, jakby wyrzuć siebie, nas wyrzuć. Rozrywka, rozgrywka wymaga PlayStation Plus. <laughs> O nie.
Opuść. E, trzeba chyba, chyba trzeba... O, ja już, ja już mogę. Czyli zaproszę. Dołącz do mnie. Podobno jakieś M cztery odblokowałem, pokaż to. Wsparcie. M cztery A jeden. Odblokowałem sobie. Dobra. Dobra. Coś mi tu nie pasi w ustawieniach, kurwa. A po prostu to jest mój zjebany ten, wiesz. Dobra, to ja się na chwilę wyłączę i sobie przebr- przebranżowię się, wiesz? Zaraz będę, piętnaście minut mi daj. Wyłącz konsolę.